Dzień dobry Państwu. Ze mną jest pan doktor Jerzy Kuliński, szef Instytutu Medycyny Wsi w Lublinie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
siedemdziesiąt lat. siedemdziesiąt lat Instytutu, bardzo ważnego instytutu na mapie y, województwa lubelskiego.
Tak, siedemdziesiąt lat temu naukowcy zebrani przez pana profesora Witolda Chodźkę rozpoczęli projekt, który miał za zadanie rozpoznanie tego, jak funkcjonuje wieś w tamtych wtedy warunkach, jakie ma problemy i jak można sobie radzić z tymi problemami, jakie, jak pomóc mieszkańcom wsi. I to, to był przyczynek i pierwszy element funkcjonowania, istnienia, założenia Instytutu Medycyny Wsi.
No właśnie, Instytut Medycyny Wsi, jak sama nazwa mówi, zajmuje się chorobami związanymi z rolnictwem. Jako pierwsi przeprowadziliście albo wprowadziliście koncepcję ubezpieczeń rolniczych, badania, badania toksykologiczne nawozów i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo istotne.
Tak, bardzo istotne. Co więcej, te, te problemy się nie zmieniły tak naprawdę.
Absolutnie.
Może nawet się nasiliły, tym bardziej, że nawozy są i, i środki ochrony roślin są używane, używane coraz częściej, coraz więcej jest ich i coraz bardziej różnorodne. Naszym zadaniem jest sprawdzenie tego, w jaki sposób one działają na, na organizm człowieka, jakie powodują skutki w tym organizmie, jak zapobiegać negatywnym skutkom i jak sobie z tym wszystkim radzić. Wiadomo, że nie każdy jest zainteresowany czytaniem ulotek, ale my na, na tych nawozach, na tych, na tych produktach, które są używane przez rolników, ale naszą e, intencją, naszym, naszą filozofią jest to, żeby przekazywać te informacje wprost do, do e, społeczności tak rolniczej, jak i mieszkańców wsi, wsi, dlatego że zwróćmy uwagę, że w tej chwili większość mieszkańców wsi to nie są już rolnicy. Zmieniła się struk- zmieniła, ale zmieniła się też struktura, prawda?
To są biznesmeni. Mhm.
O ile jeszcze w latach osiemdziesiątych średnia gospodarstwa rolnego na wsi to było pięć hektarów w Polsce, to w tej chwili to są już ogromne ilości. Myślę, że trzydzieści, może pięćdziesiąt hektarów to jest średnia wielkość gospodarstwa rolnego. Więc y, część ludzi, część mieszkańców wsi nie zajmuje się już typowym rolnictwem. Tak, oni mają produkcję taką drobną, rolniczą na własne potrzeby albo rodziny, ale ci ludzie pracują bardzo często w miasteczkach, w gminach, w większych miastach. Natomiast ten odsetek typowo rolniczy, rolników i sadowników jest dużo mniejszy.
No właśnie, a współczesna chemia jest bardzo agresywna, bo to są celowane, znaczy agresywna i nieagresywna, bo te środki nie są tak agresywne jak kiedyś, ale w dalszym ciągu są używane dosyć intensywnie. Nie tak intensywnie wprawdzie jak na zachodzie Europy, ale w dalszym ciągu jakby intensywność użycia tych środków wzrasta.
Tak, wzrasta. Tylko zwróćmy uwagę na jedno. Odpowiednia daw- dobrana dawka może nie powodować żadnych skutków ubocznych, prawda? I o, o, zachowany odpowiedni odstęp później do, do konsumpcji produktów rolnych. I też naszym zadaniem jest to, żeby rolników uświadamiać w tym wszystkim, żeby no, nie przekraczali terminów, używali odpowiednich stężeń bezpiecznych tak dla siebie, dla swoich rodzin, jak i dla później konsumujących te produkty rolne.
Badania wpływu nawozów to jest jedna jakby noga działalności Instytutu, druga to jest medycyna. Macie doskonałe przychodnie diabetologiczne, gastroenterologiczne, no i ostatnio zakaźna, która jest oblegana, no wiadomo, borelioza, nie tylko, jeszcze inne schorzenia.
Tak, tak, tam, tak naprawdę to te, te dwa filary funkcjonowania instytutu to jest część naukowa i część medyczna. O części naukowej troszkę porozmawialiśmy, ale to jest bardzo niewielki wycinek tego, te, te, tej, tej działalności instytutu.
O tak, oczywiście.
Druga część to jest część medyczna. Faktycznie mamy poradnie medyczne A O S-owe. Wydaje się, że bardzo dobre, przynajmniej tak mówi się na mieście.
No, wiem coś, bo korzystam.
<laughs> Tak, jest, jest poradnia diabetologiczna, jest poradnia proktologiczna, bardzo, ciesząca się bardzo dużym zainteresowaniem. Jest to może niechętnie rozmawiany problem wśród ludzi, natomiast bardzo istotny, proszę mi uwierzyć. I mamy tą poradnię na bardzo wysokim poziomie. Ale tak, także y, y, neurologiczne, y, fiz, fizjoterapia, tak, cały, cały, cały zestaw, cały zestaw poradni y, z, ze specjalistami o bardzo wysokiej klasie y, i myślę, że pacjenci są za, zadowoleni z naszych usług.
Fizjoterapia świetnie rozwinięta.
Ale poradnie to jest jedna część, druga część to jest część szpitalna, bo posiadamy też cztery oddziały, tak? Wśród oddziałów mamy właśnie oddział diabetologiczny z pododdziałem leczenia otyłości, który funkcjonuje od niedawna i tutaj kwalifikacja następuje właśnie przez nasze poradnie leczenia chorób metabolicznych. I to jest bardzo popularny temat w tym momencie w Polsce, dlatego że ten, ten kłopot zaczyna dotykać bardzo dużego odsetka y, mieszkańców Polski, niestety coraz młodszych, ale z naszych badań wynika też, że ten problem diabetologiczno-otyłościowy jest bardzo dużym problemem na wsiach.
Niestety coraz młodszych.
E, tak. I co więcej powiem, jest bardzo słabo zdiagnozowany. Jeśli
No wiadomo, że otyłość jest matką wszystkich chorób.
Tak, dokładnie. To tak naprawdę otyłość to, to jest efekt, w zasadzie punktem wyjściowym do, do, do kolejnych schorzeń, które, które później dotykają pacjentów. Ale tak jak powiedziałem, mamy oczywiście oddział diabetologiczny, ma, mamy oddział rehabilitacyjny, na którym rehabilitujemy tak pacjentów z, lżej, z, z lżejszymi problemami, jak i osoby po, z problemami neurologicznymi, powiedzmy po, po wylewach lub też po wypadkach. Mamy oddział endokrynologiczny, oddział zakaźny i oddział wewnętrzny, który z takim oddziałem pod, z takim pododdziałem diagnostycznym, w którym przeprowadzamy pełną diagnostykę pacjenta.
Ja jesteście także, jak pan wspomniał, instytucją naukową, macie tytuł, macie prawo nadawania doktor, doktor, tytułów doktora, doktora habilitowanego. Jak często odbywają się takie działania? Macie też również, publikujecie w wysoko punktowanych czasopismach naukowych.
Mhm.
Jest to jednak bardzo ważna dzia- część działalności Instytutu.
Tak, jeśli chodzi o funkcjonowanie w, w części naukowej, to oczywiście publikujemy w wysoko punktowanych czasopismach, ale mamy też swoje bardzo wysoko punktowane czasopismo, które ma sto dwadzieścia punktów.
No właśnie. O, to bardzo wysoko.
I tak, jest bardzo wysoko, jest no, taką perełką na, na, na mapie Lubelszczyzny. Tak, na, ma, na mapie Lubelszczyzny można śmiało powiedzieć. Natomiast jeśli mówimy o doktoryzowaniu i przeprowadzaniu habilitacji, to te procesy dzia-, dzia-, dzieją się na bieżąco. Nie, nie funkcjonuje to w ramach studiów doktoranckich, tylko kandydat na doktora, czy też doktora habilitowanego zgłasza się do nas, daje taki akces. Specjalne komisje nasze, które są w ramach Instytutu, akceptują bądź też nie akceptują taką kandydaturę i ten, ten proces doktoryzowania czy też habilitacji jest przeprowadzany już u nas wewnętrznie.
I na koniec ostatnie pytanie. Jak będą przebiegały obchody lecia powstania Instytutu?
Obchody będą bardzo skromne, bo, bo czas tego wymaga, czy, czy czas narzuca nam jak, jak gdyby tak, taką formułę. Będzie to w, w ramach konferencji, konferencja po, poświęcona właśnie siedemdziesięcioleciu Instytutu Medycyny Wsi. Będzie to cykl wykładów związanych z historią Instytutu i związanych z tym, co w tej chwili dzieje się w instytucie w ramach naszych zakładów i w ramach naszej działalności leczniczej. I y, oczywiście będzie taka część bardziej oficjalna, gdzie pracownicy instytutu otrzymają wyróżnienia i odznaczenia za, za, za zasługi dla województwa, jak i dla miasta, jak i dla kraju.
Panie doktorze, serdecznie dziękuję za rozmowę. Gratuluję siedemdziesięciolecia. Gratuluję też wszystkim pracownikom, którzy zostają, zostaną odznaczeni. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.
Dzie- Dziękuję. Ja chciałbym tylko jeszcze na koniec zaprosić do, do skorzystania z usług Instytutu Medycyny Wsi, dlatego że gwarantuję wysoki poziom e, opieki nad pacjentem.
Panie doktorze, nie, obawiam się, że i tak są kolejki do <laughs> poszczególnych poradni.
Są, ale nie są aż tak straszne. Staramy się na bieżąco rozładowywać te kolejki i proszę mi wierzyć, że u nas długo się nie czeka.
I to jest bardzo dobra informacja na koniec. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję.